Making Wheeler Dealers is no easy task, and every episode requires a massive effort from a dedicated team of people. We started all those years ago on a niche channel in the U K.
Nikt go nie widział. Pewnego dnia Porsche ostrożnie wjeżdżało do warsztatu. Z podwiniętymi rękawami, pomarańczowymi rękawiczkami i charakterystycznym uśmiechem. Gotowe pokazać światu, jak działają prawdziwi mechanicy. Następnego dnia Edd Sheeran po prostu zniknął. Bez pożegnania na ekranie. Bez ostatniego śmiechu z Mikiem. Tylko niepokojąca cisza, która sprawiła, że miliony ludzi patrzyło w ekrany i pytało samych siebie, co król warsztatu Wheeler Dealers z tego miał? Za kamerami historia stała się niejasna. Niektórzy wskazują na brutalne cięcie budżetowe, które zniszczyło duszę programu. Inni szepczą o konfrontacji za kulisami, która jest tak napięta, że może zatrzymać klucz dynamometryczny w pełnym rozkwicie. W ciągu kilku następnych minut zagłębimy się w plotki. Oddzielimy rzeczywistość od fikcji i zobaczymy, czy w końcu uda nam się wydobyć prawdę na światło dzienne. Żadnych lalek, ponieważ mały szczegół, który pozostał niezauważony, mógłby ponownie otworzyć drzwi warsztatu. W dwa tysiące trzecim roku, na długo zanim YouTube stał się punktem odniesienia dla entuzjastów majsterkowania, dwóch niekonwencjonalnych Brytyjczyków stanęło przed kamerą i po cichu zrewolucjonizowało telewizję poświęconą samochodom. Mike Brewer był biznesmenem, półaukcjonerem, półkomikiem. Szukał ukrytych perełek na parkingach alejek. Obok niego był Ed Sheeran, również niewzruszony. Owinięty w spokojną precyzję i w swoich już kultowych pomarańczowych rękawiczkach. Nie tylko spektakularne transformacje przed i po sprawiły, że widzowie byli zafascynowani. To był sposób, w jaki Ed spowalniał chaos naprawy samochodu i czynił go jasnym, metodyczny, prawie medytacyjny. Oznakował śruby, rozmontował silniki i wyjaśnił każdy krok prostym i łatwym do zrozumienia angielskim. Podczas gdy Mike obliczał faktury i szukał korzyści, Ed zamienił zablokowane zaciski hamulcowe i spalone stawy w weekendowe wyzwania, a nie wyroki śmierci. Chemia wywołała coś wyjątkowego. Do Bahrajnu zaczęły napływać listy od brazylijskich fanów, proszących o więcej szczegółów i dłuższe fragmenty napraw. W piątym sezonie Wheeler Dealers był emitowany w ponad stu krajach, a Ed Sheeran stał się kimś więcej niż telewizyjnym mechanikiem. Był mentorem, przewodnikiem, cichą legendą w hałaśliwym warsztacie. W dziewiątym sezonie przenieśli cały zespół do słonecznej Kalifornii w poszukiwaniu nowego metalu i dużej amerykańskiej publiczności. Dodawali Fordy Mustangi, DeLoreany, a nawet klasyczne Camaro do swojej rosnącej kolekcji. Przez cały ten czas żonglowali coraz większą liczbą harmonogramów zdjęciowych. Zaostrzone i sponsorskie umowy z klauzulami kontraktowymi, których nigdy wcześniej nie widzieli. Przez jakiś czas wszystko, czego się dotknęli, wydawało się bardziej błyszczeć. Ale im bardziej rósł cyrk, tym trudniej było utrzymać wszystkie elementy w ruchu.
A ukryte za dużymi drzwiami warsztatu zaczęły się pojawiać pierwsze pęknięcia. Kiedy zespół przeniósł się do Kalifornii, wszystko stało się większe. Warsztat, rachunki i to, co było stawką. Nowa sieć Velocity chciała szybszych odcinków. Więcej programów w krótszym czasie. Kamery zaczęły kręcić przed świtem. Samochody musiały zostać sprzedane przed kolacją. A jedyną rzeczą, która poruszała się szybciej niż konstrukcje, był stos pudełek z jedzeniem do niesienia obok drzwi. Na początku wydawało się to jak sen. Warsztat był ogromny. Windy lśniły, a samochody sportowe stały w każdym kącie. Były skrzynki z narzędziami wyższe niż większość ludzi i budżet na części, który wydawał się nieskończony. Ale marzenie wiązało się z zasadami. Producenci przeszli przez plan zdjęciowy ze stoperami i scenariuszami. Naprawa, która kiedyś zajmowała dziesięć minut ekranu, teraz wyglądała jak trzydzieści sekund. Całkowity demontaż silnika został skrócony do pięciu szybkich ujęć i wyciszenia głosu. Ed był pierwszym, który zauważył zmianę. Uwielbiał uczyć. Każde cięcie było jak wyciąganie stron z podręcznika. Prosił, wręcz błagał o więcej czasu na naprawy. Mike próbował zadowolić obie strony. Uścisnął dłoń sponsorom. Potem poszedł zobaczyć, jak radzi sobie Ed. Ale przepaść wciąż rosła. Ciągle się śmiali przed kamerą, jednak między ujęciami uśmiechy były wymuszone. Fani to zauważyli. Fora internetowe były pełne komentarzy. Po co się tak spieszyć? Gdzie są szczegóły? Widzowie, od Brazylii po Birmingham, przegapili kroki, które pozwoliły im śledzić lekcje w domu. Oceny pozostały wysokie, ale serce programu zanikało. Większość nocy Ed zostawał do późna. Nagrywał dodatkowe wczesne ujęcia, mając nadzieję, że montażysta je zachowa. Wielu nigdy się nie pojawiło. Widział, jak całe lekcje lądowały w pokoju montażowym. Ciśnienie rosło jak para w gotującym się czajniku. Wszyscy czuli, że wkrótce wybuchnie. Wtedy, w marcu dwa tysiące siedemnastego, Ed nacisnął sześciominutowy film, który wstrząsnął całym warsztatem. Uderzył w YouTube jak angielski klucz, który spada na ziemię. dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące siedemnastego. Na kanale Edd China pojawił się sześciominutowy klip zatytułowany Opuszczam Wheeler Dealers. Bez clickbaitów, bez żartów. Solo Ed, w pomarańczowych rękawiczkach. Siedzi na prostym biurku z oczami utkwionymi w kamerze. Mówił powoli, z każdym wyraźnym słowem. Nowi szefowie, jak powiedział, chcieli skrócić sceny naprawcze. Nazywali to wydajnością. Odpowiedź Eda była prosta. Pokaz samochodowy bez prawdziwych napraw nie jest pokazem samochodowym. Więc postanowił odejść. Podziękował fanom, pochwalił Majka, a nawet życzył wszystkiego najlepszego dla sieci. Jednak wśród uprzejmych słów można było wyczuć ból, kiedy powiedział, że to nie jest kierunek, który mogę poprzeć. Widzowie usłyszeli głośniejszy przekaz. Serce show zostało zniszczone w mgnieniu oka. W ciągu godziny komentarze się rozmnożyły. Posty stały się wirusowe na forach, grupach na Facebooku i blogach samochodowych.
W porze lunchu wiadomość była już na stronach z wiadomościami o silnikach. W porze kolacji była trendem na Twitterze. Ludzie wycinali spotkania, zaznaczali zrzuty ekranu i szukali ukrytych wskazówek. Niektórzy oklaskiwali Eda za wierność swojej pracy. Inni zastanawiali się, dlaczego Mike nie walczył bardziej. Licznik odwiedzin obracał się jak igła. Jeden milion, dwa, pięć. Dziennikarze zadzwonili do Eda i Mike'a, aby złożyć oświadczenia. Sieć wydała krótkie oświadczenie. Program był nadal silny. Brzmiało to nieprzekonująco. Wideo Eda zakończyło się wymuszonym uśmiechem. Seguid criando. Nadal naprawiam. Do zobaczenia wkrótce, powiedział do kamery. Machnął ręką. Ekran zrobił się czarny, a internet zapełnił się teoriami. Fani myśleli, że znają prawdę. Ale szok był dopiero pierwszą falą. Potem nadeszła burza. A jej pierwszą ofiarą był Mike Brewer. Krytyczna reakcja na Mike'a Brewera była niczym uderzenie cegłą w przednią szybę. W ciągu kilku godzin od opublikowania filmu Eda na wszystkich platformach zalała fala gniewnych wiadomości. Niektórzy fani nazwali Brewera wyprzedającym się, mówiąc, że pozwolił, aby show straciło duszę. Inni rzucali ostrzejsze słowa, mroczne groźby, które nie miały nic wspólnego z zardzewiałymi samochodami czy przeciekającymi uszczelkami. Mike próbował uspokoić sytuację, pisząc na Twitterze, że kocha Eda jak brata i błagał stację, aby zachowała długie sceny napraw. To nic nie dało. Lawina nadal rosła. Wkrótce gniew zaczął przenosić się na życie codzienne. Skrzynka odbiorcza Mike'a była pełna listów z nienawistnymi treściami. Jeden z nich ostrzegł go, że ktoś przyjdzie go odwiedzić do jego domu. Inny wpędził w kłopoty swoją nastoletnią córkę. Zszokowany Mike zadzwonił na policję, która otworzyła teczkę i kazała mu uważać. Później przyznał, że napięcie niemal go rozdarło. Nawet Ed wtrącił się, pisząc, że nikt nie powinien grozić Mike'owi i prosząc ludzi o uspokojenie się. Ale w internecie iskra może wywołać pożar. A ten się palił. Sponsorzy zaczęli się niepokoić. Marka opon wycofała planowaną reklamę. Sieć wydała dłuższy komunikat prasowy, w którym stwierdziła, że Wheeler Dealers będzie się rozwijać, nie tracąc przy tym swojej istoty. Zapowiedziano nowego mechanika, Anta Ansteda, znanego ze swojego bezczelnego uroku i błyskotliwej inteligencji. Niektórzy widzowie bili brawo, ciekawi nowej krwi. Inni krzyczeli, że można go zastąpić i przysięgali, że przestaną oglądać ten program na zawsze. Jednak mimo całego hałasu wielu fanów jednym okiem spoglądało na Mike'a, a drugim na Eda, mając nadzieję, że para jakoś sobie poradzi. Na razie jednak rozstanie wydawało się ostateczne. Podczas gdy Mike przygotowywał się do swojego pierwszego odcinka bez Eda, debiutant Ant miał właśnie odkryć, jak trudne może być życie w centrum uwagi. Kiedy zamieszanie ucichło, kamery kontynuowały zdjęcia, ale wśród narzędzi filmowania pojawiała się nowa twarz. Ant Anstead, były policjant, a obecnie konstruktor samochodów, wszedł do garażu z uśmiechem niemal tak szerokim, jak zasięg rąk Eda.
Szybko opowiadał dowcipy i jeszcze szybciej posługiwał się kluczem udarowym. Sieć miała nadzieję, że jej energia pomoże odzyskać serca widzów. Pierwszy odcinek z Antem zaczyna się od jasno-niebieskiego Mustanga. Czy rozbierałeś to? Wymienił skrzynię biegów w rekordowym czasie i pomalował sprayem. Jakby lukrował ciasto. Widzowie spragnieni czystej akcji byli zachwyceni. Ale stara gwardia, fani robiący notatki, wcisnęli pauzę i zmarszczyli brwi. Gdzie jest wyjaśnienie krok po kroku? Zapytali w komentarzach. Jak ustawiłeś sprzęgło? Nauczanie krok po kroku było nadal przerywane i żaden nowy urok nie był w stanie ukryć brakujących stron. Ant próbował zasypać przepaść. Pomiędzy ujęciami nagrał dodatkowe klipy, w których szczegółowo opisał bardziej skomplikowane zadania, a następnie opublikował je w internecie. Niektóre z nich trafiły na YouTube. Większość z nich pozostała na dysku twardym. Oceny pozostały stabilne, ale fani byli podzieleni, zarówno ci, którzy byli zadowoleni z szybkich dreszczyków emocji, jak i ci, którzy nadal uważali, że widowisko straciło swój charakter. Mike zrobił co mógł, żeby wyreżyserować nowy duet. Pochwalił umiejętności Anta, zapowiedział bardziej ambitne projekty i obiecał, że następnym razem zajmie się nim bardziej szczegółowo. Jednak wszystkie posty w mediach społecznościowych miały ten sam cień. Przywróćcie Eda! Ant zażartował, że jest najbardziej lubianym i znienawidzonym mechanikiem w telewizji. Poza kamerą ciśnienie było takie samo, jak w klocku B osiem położonym na składanej ławce. Mimo to samochody cały czas przyjeżdżały i odjeżdżały. Model dwieście czterdzieści S, zakurzone Ferrari, nawet wojskowy Humvee. Wszystko to zostało sprzedane na ekranie dla zysku. Liczby pokazały, że program ma szansę przetrwać, ale czy może być jeszcze tak samo? Podczas gdy Brewer i Anstead szukali kolejnego interesu, Ed zniknął z radaru i wycofał się do cichego warsztatu na skraju angielskiej wsi. Przez cztery lata wysoki mężczyzna w pomarańczowych rękawiczkach milczał, pojawiając się jedynie na pokazach samochodowych i wyścigach charytatywnych. Fani wciąż pytali, gdzie on jest? Alcuin's Vinyl w końcu otrzymał odpowiedź. Nowa seria na YouTube zatytułowana Edd China's Workshop Diaries. Premiera pierwszego odcinka odbyła się w piątkowy wieczór. Brak efektownej grafiki. Brak programów telewizyjnych. Tylko Ed. W tle widać wrzący czajnik i zmęczony Range Rover czekający na ratunek. Przywitał widzów jak starych przyjaciół. Zakasał rękawy i wziął się do pracy. Nie było tu pospiesznych zgromadzeń. Każda śruba była usuwana na bieżąco. Każdy zużyty staw został dokładnie powiększony.
Ed zatrzymywał się nawet, żeby zrobić proste szkice na tablicy, gdy zadanie wymagało dalszych wyjaśnień. Było to podobne do początków Wheeler Dealers, tylko wolniejsze, głębiej i w sto procent pod twoją kontrolą. Wkrótce projekty stały się bardziej odważne. Pewnego tygodnia przebudował ciężarówkę do przewozu mleka z lat sześćdziesiątych i zainstalował w niej silnik elektryczny. Następnie przywrócił do życia bijącą rekordy, napędzaną silnikiem sofę, która kiedyś przemierzała ulice Londynu. Publiczności się to podobało. Komentarze były pełne wdzięczności. W końcu mogę zobaczyć całą tę pracę. Do dziesiątego wpisu liczba subskrybentów kanału przekroczyła pół miliona. Obsługiwane przez reklamy. Sponsorzy Patreon. Sporadycznie. Sprzedaż koszulek Big Hands. Mały garaż. Brak zamówień z sieci. Ed ustalił własne tempo. W niektóre miesiące zamieszczałem posty w każdy piątek. Czasami robił sobie przerwę, aby poszukać rzadkich części lub wygłosić wykład na targach inżynieryjnych. Nikt nie narzekał. Wiedzieli, że następny film ukaże się, gdy praca będzie naprawdę skończona. Szukał sponsorów, ale wybierał tylko te narzędzia, których już używał. Jeśli nie ma tego w moim zestawie narzędzi, to nie ma tego również w programie. Żartowałem. Tymczasem w Wheeler Dealers kariera Anta Ansteada zakończyła się w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy z powodów rodzinnych przeprowadził się do Wielkiej Brytanii. Na jego miejsce stacja zatrudniła Marka Elvisa Priestleya, byłego mechanika McLarena F jeden. Priestley przyniósł ze sobą swoje umiejętności i łatwość w nawiązywaniu kontaktów. A sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy został nakręcony w nowym brytyjskim studiu. Publiczność pozostała obojętna, ale fani nadal porównywali każdy spaw w zwolnionym tempie ze szczegółowymi wyjaśnieniami Eda. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym obie ścieżki wydawały się już jasne. Ed uczył w wolnym czasie, a Mike prowadził lżejszy, bardziej uporządkowany program telewizyjny. Ale po forach wciąż krążyły plotki o ponownym spotkaniu. Brewer powiedział, nigdy nie mów nigdy. Ed kiwał głową, uśmiechał się, po czym zmieniał temat. W obliczu istnienia dwóch odrębnych światów w powietrzu wisiało tylko jedno pytanie. Czy któreś z nich poczuje potrzebę załagodzenia tej przepaści? Czy też będą szczęśliwsi? Jeśli na zawsze pozostaną osobno? Odpowiedź, jak zawsze, czaiła się tuż za rogiem. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wydawało się, że obie ścieżki są już gotowe. Ale internet uwielbia nieoczekiwane zwroty akcji. Na początku tego roku pewien mały blog poświęcony motoryzacji zamieścił wpis, który bardzo spodobał się fanom. Według niektórych źródeł Edd China może pojawić się gościnnie w przyszłym odcinku specjalnym Wheeler Dealers. Bez nazwisk. Brak dat. Wystarczająco dużo, aby wywołać debatę. Wątki na Reddicie ciągnęły się kilometrami. Niektórzy przysięgali, że widzieli Eda na lunchu z producentem Motor Trend w Goodwood. Inni twierdzili, że Mike i Ed w tajemnicy planowali akcję charytatywną mającą na celu uczczenie dwudziestej piątej rocznicy serialu.
Żaden z nich nie zamknął drzwi. Zapytany o to podczas podcastu Mike się zaśmiał. Nigdy nie mów nigdy. Mój telefon nadal działa. Miesiąc później Ed przeprowadził transmisję na żywo ze swojego warsztatu. Ktoś napisał, czy kiedyś wrócisz? Albo się zatrzymał. Uśmiechnął się i powiedział, tylko jeśli pokażemy każdą śrubkę. To nie było tak, ale to nie było też nie i to wystarczyło, żeby podtrzymać nadzieję. Plotki krążyły nadal. W pewnym artykule napisano, że B B C chciało zatrudnić obu prezenterów do nowego cyklu poświęconego konwersjom pojazdów elektrycznych. Inny twierdził, że Discovery zaproponowało im podróż, aby się ponownie połączyć. Dziesięć klasycznych samochodów, dziesięć krajów, ostatnie uścisk dłoni. Większość plotek ucichła, gdy przesunięto daty koncertów lub obcięto budżety. Jednak plotki nigdy całkowicie nie ucichły. Tymczasem drobne oznaki sugerowały, że różnica ta powoli się zmniejsza. Podczas N E C Classic Motor Show dwa tysiące dwudziestego czwartego Mike i Ed przemawiali na tej samej scenie po raz pierwszy od siedmiu lat. Różne panele. Tego samego dnia. Wymienili krótkie pozdrowienia za kulisami. Dziennikarze zrobili im zdjęcie, na którym się uśmiechali. A na Twitterze zawrzało. Miesiąc później Mike wysłał Edowi publicznego tweeta z okazji jego urodzin. Miłej zabawy, mój przyjacielu. Mam nadzieję, że niedługo będziemy mogli napić się piwa. Ed polubił post i dodał do niego emoji kciuka w górę. Proste gesty, ale dla wiernych fanów. Wyglądali jak nowy olej na zardzewiałym zawiasie, z dala od blasku fleszy. Obaj mężczyźni byli zajęci. Ed przetestował taksówkę napędzaną wodorem, co sugeruje, że paliwa alternatywne mogą być jego kolejnym dużym projektem. Mike dokończył zdjęcia do dwudziestego sezonu serialu i zażartował, że był to najbardziej dochodowy sezon ze wszystkich. Jednak każdy wywiad kończył się tym samym pytaniem, czy będziecie jeszcze ze sobą współpracować? Oboje odpowiedzieli wzruszeniem ramion i uśmiechem, pozwalając, aby tajemnica odegrała główną rolę. Dla widzów otwarte drzwi stały się paliwem samym w sobie. Dopóki nikt nie powiedział nigdy, marzenie pozostawało żywe. I tak samo było z niekończącymi się teoriami krążącymi po forach i sekcjach komentarzy. Czy spotkanie odbędzie się w przyszłym roku? W ciągu następnej dekady? Czy nigdy? Jedno jest pewne. Historia Eda China i Mike'a Brewera jeszcze się nie skończyła. Po prostu jadę na luzie. Silnik jest ciepły. Czekam na kolejne zielone światło. Przez ponad dwadzieścia lat prosty program o zakupie i naprawie zabytkowych samochodów zdołał rzucić światło na debatę ważniejszą niż jakikolwiek silnik. Jak dużo możesz wyciąć, zanim twoje serce przestanie bić? Kiedy Wheeler Dealers zaczynał, każde szorowanie palcami i każda zablokowana śruba wydawały się szczere, ponieważ za sprytnymi buntami lub żądaniami sponsorów nie kryło się nic. Widzowie uczyli się, próbowali i często ponosili porażki, tak jak Ed i Mike.
A to sprawiło, że zwycięstwa stały się jeszcze słodsze. Rozwód w dwa tysiące siedemnastym roku pokazał, że uczciwość ma swoją cenę. Ed wybrał zasady zamiast stałej pracy w telewizji, rezygnując z wysokiej oglądalności na rzecz całkowitej kontroli. Mike pozostał, biorąc na siebie odpowiedzialność za utrzymanie zespołu liczącego dziesiątki członków i globalną markę. Obie decyzje wymagały odwagi. Obydwa wydarzenia kosztowały ich sen, a ich ścieżki pokazują dwie prawdy, które mogą współistnieć. Telewizja jest sportem zespołowym opartym na zaangażowaniu, a czyste rzemiosło rozkwita, gdy nikt nie zwraca uwagi na upływ czasu. Najbardziej zaskakująca jest reakcja opinii publicznej. Zamiast odejść, fani poszli w obie strony. Niektórzy pragnęli szybkich zmian z Brewerem, inni lubili głębokie, godzinne nurkowania z Chinami. W świecie zalewanym treścią lekcja jest oczywista. Daj ludziom pasję, a oni cię znajdą, bez względu na platformę. Czy słynny uścisk dłoni powróci kiedyś? Może. Historia mówi, że rządzą pieniądze. Ale większe znaczenie ma zaufanie. Gdyby nadszedł dzień, w którym obaj mężczyźni uznaliby, że równowaga jest odpowiednia, że poświęcono odpowiednią ilość czasu każdej śrubce i że uszanowano każdy budżet. Te jasne lampy w warsztacie mogłyby znów rozbłysnąć. Do tego czasu trwają dwie wersje tego samego snu. Jeden goni za zyskiem w czasie największej oglądalności. Drugi dąży do perfekcji w kolejnych długich klipach wideo. I to pozostawia nas z ostatnim pytaniem przy wejściu do twojego domu. Którą ścieżkę byś wybrał? Szybkie zmiany, szczegółowe przewodniki czy rzadkie połączenie obu tych elementów? Ponieważ kolejny zwrot akcji w tej historii może zależeć od tego, co zdecydujesz się obejrzeć następnym razem. Od małego londyńskiego garażu po studia nagraniowe na całym świecie, Edd China i Mike Brewer udowodnili, że zakurzony metal może stać się iskrą napędową wielkich marzeń. Ich rozstanie pokazało, że namiętność i zysk nie zawsze idą w parze. Obie ścieżki prowadzą jednak do wspaniałych historii. Jedna opowiedziana w krótkich klipach telewizyjnych, druga w długich lekcjach online. Być może te ścieżki znów się skrzyżują, może byliby szczęśliwsi osobno. Ostatecznie wszystko może zależeć od tego, której ścieżce kibicują najbardziej fani. Co o tym myślisz? Daj nam znać w komentarzach.